Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. Zabalowałem trochę za długo na tym Śląsku. Już jest wtorek, a ja nadal tutaj jestem i nie wróciłem jeszcze do domu, ale dzisiaj już wrócę. Taki jest przynajmniej... No nie no, muszę dzisiaj już wrócić. Wykorzystam jeszcze ten czas tutaj. Przede wszystkim za mną jest Bricoman. E, idę na pewne zakupy, wjadę po drodze do Odyńców, zobaczyć, co tam u nich słychać i dalej już prosto do domu, bo paleciaka trzeba składać i w ogóle pełno różnych robót zacząłem i przydałoby się je powoli kończyć. Ten przedostatni odcinek ja trochę źle nagrałem, bo nie dość, że pojechałem do Jolko, wspomniałem o dywanikach, to nie były żadne płatne współprace, a wyszło mi Mango T V takie konkretne. Lodówę też za swoje kupiłem. Ale no, nie ma co się przejmować gdzieś tam jakoś za bardzo tym. Ostatnio się tak zastanawiałem, czy brać, czy nie brać. Kurde, wezmę. Jestem po drodze, nie jestem tutaj aż tak często. dwieście dziewięćdziesiąt pięć to nie tragedia, a zawsze będzie. Nie trzeba wszystkiego mieć za darmo. Naprawdę rzadko się trafia coś takiego, że w markecie jest taka sama cena jak na internetach. No i siedziało mi to w głowie, przejeżdżałem i się pokusiłem. Oj dobra, ja sam sobie tłumaczę, czemu wydałem właśnie trzy stówy na wiertarkę. Zabawki są fajne i można sobie czasem pozwolić. No nareszcie dojechałem, dojechać nie mogłem. Tu sklep, tu coś, tu potem źle skręciłem i się w korki władowałem i finalnie jestem... A nie, no nie byłem na godzinę umówiony, więc w sumie się nie spóźniłem. Jak nie ma godziny, to jak się spóźnić? Buongiorno.
Buongiorno, żryj.
To ty naprawdę mówiłeś, że już stygnie. Nie wiedziałem, że zamówiliście. To smacznego w takim razie. Chrupiące tylko bułeczka, a nie wafelki. Smacznego, jak coś jecie. Jedną rzecz mi pokażesz? Pokaż jaką.
Tak na ciebie czekałem. To zaraz po tym, jak do ciebie zadzwoniłem, położyłem sobie go na ziemi i na niego nazdepłem.
Uuu, oj, oj, oj. O, to mądrze.
Nie działa.
Nie działa. Czyli są plusy.
No i teraz... Czyli są plusy. Po co tu przyjechałeś?
Są plusy.
Z tobą to jest zawsze tak.
Jestem człowiek chodzący problem. O, idziemy, ale tu jest zakaz kalkulatorów. Ja sobie muszę przede wszystkim to ogarnąć wszystko, bo wkurza mnie to wszystko, mi cały czas hałasuje i może się przewrócić. O właśnie, a może łodyńce potrzebują takich e, pięknych boksów?
Tak da się żyć?
Tak, da się, tu się da żyć.
Ty tak śpisz tu?
Ja, ja tu, no, ja tu nocuję. Jak mnie wygnają z domu. Za nieróbstwo.
A, a często cię w domu...
Bardzo.
<laughs> Ups.
No jakby odyńce chciały, to tych boksów jest dużo. Oj, się śmieci mi zaglądasz? Dej żyć.
<laughs> Daj żyć, nie mów tak na Śląsku do chopa.
Mam takie pytanie. Czy nie przydałyby się wam na przykład takie różne boksy?
Słucham. O kurczę, wiesz co?
Bo akurat na Śląsku jest dosyć dużo ich do kupienia i mam kontakt. I one są po dwie dychy.
Wiesz co?
Jak coś, to daję info.
Wiesz co, na tą chwilę nie jestem w stanie ci od razu odpowiedzieć, ale możliwe, że tak. Wiesz, ciężko mi to powiedzieć, czekamy na razie na dodatkowy kontener i myślę, że do tego kontenera by się coś takiego mogło sprzedać.
Nie ma tych małych, ale są te duże, czterdzieści na sześćdziesiąt takie, nie?
Mhm.
I ich jest pełno w tym samym systemie.
Fajne.
Wiesz, tego są trzy kontenery chyba, więc jest sporo, mówię, dam znaka, bo, bo sam ich też szukałem.
Fajne, powiem szczerze, że nawet pod zabudowę fajne do wsuwania na, na czupy.
To Niemcy bardzo pchają. W całe, całe te takie systemy gdzieś do tych dużych takich bagażników robią, no.
No właśnie, też, też to widziałem na filmach.
I to jest dokładnie to. Our packing.
Dobrze wiedzieć.
Proszę, jak teraz ładnie. Spędziłem tu ostatnie dwadzieścia pięć minut. Poukładane, nie będzie mi teraz tłukło. Można będzie jechać, ciebie też muszę wypuścić, bo widzę, że tak kry...
Ale powiedziałeś, proszę jak ładniej, na, na początku ja byłem w kadrze.
Prawda. Ale przed kamerą nie chciałem mówić.
On wam o wielu rzeczach nie mówi. A prawda boli. Oj, boli.
No i pół dnia zmarnowałem. Jak ja tak będę robił, to ja tego nigdy nie skończę. Może jeszcze wrócę jakoś w miarę szybko. Nie no, dzisiaj muszę już iść do garażu. Zdecydowanie muszę tu dzisiaj posiedzieć, bo przyjeżdża senior jutro z samego rana i będziemy montować webasto, a tu jeden wielki syf i bałagan. Niech tu się nagrzeje. Ja niestety, ale zapomniałem o tym, że mam paczki w paczkomacie i teraz muszę jechać Mazdą. Jedna odebrana i druga też odebrana, obydwie moje, w obydwóch wiem co jest, zero niespodzianek. Przede wszystkim to ja tu muszę posprzątać, zanim ja nawet te przesyłki odpakuję. A wciągnąłem się w odcinki Oj Wojtka o Korei Północnej, także znikam sobie na godzinę i tutaj mniej więcej to wszystko ogarnę. Od razu lepiej, tyle miejsca już wystarczy na montaż webasta i z tym montażem jest związana pierwsza przesyłka, bo tym razem yy, zamontuję trochę inaczej. Senior ma grubą podłogę i zamówiłem dodatkowy element. Trochę tekturowego wypełniacza i w środku jest dokładnie to. Wyłaź. Blacha montażowa, ale z dodatkowym takim kołnierzem, nie wiem jak to nazwać, żeby przejść przez podłogę i grubą izolację pokonać, żeby to wszystko było bezpieczne, gdzieś tam nie było jakiegoś ryzyka stopienia styropianu i tak dalej, bo z tego co wiem to albo styrodurem, albo styropianem senior ma to ocieplone. To będzie zdecydowanie bezpieczniejsze, tylko czy to jest dobry rozmiar? Nie mam pojęcia, bo to jest do oryginalnego Eberspächera. Albo jakiegoś Airtronika. Ja już nawet nie pamiętam. Jedno z popularniejszych na Allegro, ale tylko sześć osób kupiło, także zaraz będzie chwila prawdy. Proszę, nigdzie sprzedawca nie podawał dokładnych wymiarów, ale widzę, że siądzie bez problemu, tylko tutaj jest przegięte, bo to już jest używane webasto. O, to lata w ogóle. Także jak ja to dwoma rękami zrobię, to będzie ok. Pięknie to teraz współgra, ogarniacie już o co mi chodzi, nie? Będzie bezpiecznie, rury są pochowane, tylko jak ja je tam dokręcę? No właśnie, nawet się kluczem nie podejdzie. Bardzo fajna rzecz, kosztuje to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, także w porównaniu do całego webasta, które kosztuje cztery stówy, to jedna czwarta webasta to taki kawałek nierdzewny. W kolejnej paczce domyślam się co będzie, ale pewien nie jestem, bo tych paczek mam tyle, że się nieraz w nich wszystkich gubię.
Szczerze mówiąc, spodziewałem się zupełnie innej paczki i o tej nawet nie miałem pojęcia, albo ktoś mi pisał i gdzieś e, zapomniałem. Calutki karton rękawiczek roboczych. No wypchane od początku do końca rękawiczkami. Dziękuję bardzo. O, w środku jest coś innego. Chyba też rękawiczki, tylko silikonowe. Może się gdzieś dokopię w tych rękawiczkach do jakiegoś liściku. Albo jakiejś karteczki, żebym wiedział, komu podziękować. Nie było żadnego liściku, a przekopałem wszystko, także przejrzę Instagramy, jakieś tam Facebooki. Natomiast anonimowy darczyńco, dziękuję przede wszystkim za te piękne dary Boże w postaci rękawic ochronnych.
Jeśli coś takiego?
W D czterdzieści będę miał, zaraz ci dam. Jak widzicie, senior przyjechał, ja dzisiaj jestem w ogóle jeszcze spóźniony o godzinę, bo jest klęska urodzaju na kamperbazie. Tyle co dzisiaj to się nie sprzedało jeszcze nigdy. Telefon za telefonem, nie wiem co to się podziało. Jest środa, bo telefony sprzedaję, no.
To co ty, telefony sprzedajesz? No, telefon za telefonem?
Co dzisiaj? Webasto, ale to mówiłem już w sumie wczoraj. Pierwsze co, to trzeba się pozbyć tych blend, by było wygodniej, bo webasto będzie mniej więcej gdzieś tutaj, tylko w podłodze.
Ale y, jakich blend?
No tego, tych, tych osłonek.
A, no, no, no.
Tylko czy to się odkręci wszystko? Kurde, powiem ci, Tadziu, że to jest chyba jednak imbus, tylko taki już troszkę rozklepany. Pójdzie czy nie pójdzie? Chwila prawdy. Jak nie, no to trudno, to trzeba będzie z tym porobić. E, lekko.
Udało się, kurcza bomba.
Pójdzie tak jedna po drugiej. I wykrakałem, że wszystkie pójdą. Poszły dwie i kolejne trzy są ukręcone i od tyłu już tam połapane. Dobra, jakoś się człowiek przemęczy. Przyniosłem w razie czego obydwa podnośniki. Ten jest taki do pięciu i pół tony, to ten pójdzie jako pierwszy, ten pójdzie jako zabezpieczenie. O ile w ogóle trzeba będzie podnosić, bo pewności do końca nie ma. Przydałoby się to odpakować i to jest seniora współpraca, nie moja. Ja też wrzucę tam w linki w opisie, żeby dla świętego spokoju, w razie czego na Korsir poleca, też tam zawsze jest dokładna wersja. To jest pięć K W z Bluetooth, ale no u ciebie nagramy, jak ładnie odpakowujemy. To jest chyba twoja pierwsza współpraca na Webasto.
Mam nadzieję.
Kurde, się człowiek rozwija. Miałem się już nie odpalać i nie nagrywać, ale y, tego nie było wcześniej w paczkach. Bandaże termiczne na wydech zaczęli dodawać do Webasta.
Tego nie było.
Nie było, nie było.
Kiedyś tego absolutnie nie było.
Nie. A skąd?
To jest dopiero teraz, więc ja jestem też zdziwiona i zaskoczona.
To jest dopiero te, to jest na, wie pani co? To jest teraz na czasie. To jest w modzie.
Na rurę wydechową, żeby wiesz, żeby ci się, żeby ci nie nagrzewała.
No, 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 no.
Kiedyś tego nie dodawali, teraz dodawają. Zamontowane, przykręciłem już to na sztywno i trzeba będzie odrysować jakieś miejsce, znaleźć na to Webasto. Wstępnie już wybraliśmy, wszystko jest ok, tylko wypadałoby ładnie odrysować. Tak będzie, chyba będzie ok. Tam będzie trochę świeżego powietrza, z narożnika zawsze lepiej to zasysać. I tutaj ominę wtedy wszystkie te skrzynki. Odrysowany kwadrat. Multitoolem chyba będzie najłatwiej to wyciąć. Tym takim dzz,
Nie znam się na tym, ty jesteś fachowiec od tego?
Fachowiec. Daj pan spokój. Przez ostatnie piętnaście minut ja sobie miniaturę i tytuł robiłem, bo czternasta się zbliża. A senior tutaj... O, wychieśtał kawał otworu. Ładnie, dobrze, że tak wyszło. Nie poddaliśmy się z tymi blendami, nie wiem, czy to mówiłem. Udało się je zdjąć. Niestety trzeba było jedną tylko śrubę rozwiercić i co? Ja bym tu pozamiatał, ogarnął i bierzemy się za czysty montaż Webasta. Jakieś niepotrzebne elementy też sobie senior podcinał. Po co to wozić tą wagę, jak to już niczemu nie służy. To był ten łatwiejszy otwór, teraz drugi pod zbiornik. Senior chce osobne zbiorniki. Nie chce mieć podpięcia pod ten główny, no bo wiecie, zawsze to może wyssać paliwo i tak dalej. Ja wiem, że można zrobić rezerwy, no ale senior chce, tak będziemy montowali. I ten zbiornik, żeby miał rację bytu, trzeba go wpuścić w podłogę. Podłoga tutaj to nie wiem, z osiem do dziesięciu centymetrów na spokojnie zajmuje. Trzeba będzie na niego też wyciąć, żeby chociaż w ten styropian wszedł, to wtedy ładnie siądzie. Prawdopodobnie to jest ta kreska, senior ją już chyba odrysował. Najlepsze narzędzie do takich robótek, tylko przydałoby się ostrze wymienić, ale nigdy z nim nie nagrywam, bo jest pierońsko głośne. Każde, które bierze w ręce, zawsze jest głośne. Posłuchajcie zresztą sami. Zbiornik, przewierciłem króciec i przewierciliśmy też wspólnymi siłami otwór. Tu nie dość, że jest chyba z sześć albo siedem centów styropianu, to jeszcze potem jest oryginalna aluminiowa podłoga i znowu z centymetr albo dwa styropianu i znowu jeszcze aluminiowa podłoga. Także tu jest kanapka konkretna, w razie czego zabezpieczone jest tą gumową przelotką. Montujemy już na stałe. Nie ma co się obijać, trzeba na gotowo już składać. Teoretycznie, jak sobie to wszystko przykręcę, to można to całe włożyć, bo potem tam dokręcać od spodu. Tu już będzie ciężko łapą gdzieś tam dojść, żeby wszystkie opaski zacisnąć. Z bandażem od razu. Fajna sprawa ten bandaż. Nie trzeba dokupować, nie trzeba kombinować. Miła, miły gest, że to dodali. Senior już tankuje, co to może oznaczać? E, jedyne co zostało to ekranik do przykręcenia. Jak to wygląda od spodu? No kurde, bez, bez szału to koniowóz, więc tu nikt się nie przejmował jakoś bardzo. Paliwo pociągnięte, powietrze pociągnięte, wydech. Najlepszy wydech, jaki może być od Webasta, to jak najkrótszy i skierowany w dół. Po prostu. Yy, nigdzie kolanka, nigdzie niczego, nie prowadzić tego przez trzy metry. Krótko w dół i tyle. Jak się ma zawalić, to się i tak zawali, a jak jest duży, fajny spad i krótka odległość, to się nie powinno nic stać takiego. Została nam tylko blenda do zamontowania. Fajnie to tu wyszło. I tu można gaz teraz zatankować i ropę sobie można dolać, jak się sprawdzi, a wyjdzie na to, że to dziesięć litrów jest mało, no to zawsze można potem taki prostopadłościenny sobie dokupić i wymienić, nie ma problemu, ale miejsce do tankowania super. Webasto siedzi zamontowane, przebiłem się koło tych przewodów, które tu wystawały, wszystko siedzi sztywno i druciarstwo alert, przewody po prostu lecą tak i nawet nie są wpięte do kostki, w sensie do skrzynki z bezpiecznikami, bo jej tu nie ma. Ja już wysłałem Tymonowi, żeby kupili, jak będą zmieniali tutaj akumulatory.
Uwaga, na sztukę podłączyłem po prostu tutaj i bezpiecznik został taki oryginalny tu rzucony tak. Tyle wytrzyma. Około tygodnia, może dwa, nie wiem ile te akumulatory, w ile czasu te akumulatory przyjdą, tyle wytrzyma. Pompuję, odpowietrza sobie układ, czekam na okrzyk seniora, bo niestety, ale trzeba audiowizualnie sobie to zobaczyć. Idzie już? Już jest blisko? Dobrze jest, webasto odpaliło, wyłączyłem je, włączyłem jeszcze raz. I co? Idziemy skręcać te blendy i wszystko. Tutaj nie będzie żadnej zabudowy, niczego, tu po prostu jest otwarte. Niech dmucha, dmucha w stronę łóżka. Prostota przede wszystkim. Koniec roboty, spieszyliśmy się, żeby nie robić gdzieś tam po ciemku, bo od razu się zaczyna <laughs> robić niesamowicie chłodno. Jak widzicie, za mną wszystko gotowe, senior gotowy do drogi, jedyne co to muszę go jeszcze wyprowadzić. No i to dla tych, którzy mówią, że ja całe życie garaż sprzątam. To tak mniej więcej to wszystko wygląda niekiedy po jednej robocie, jak się człowiek spieszy i robi gdzieś na dworze. I tutaj też są dobre dwie godziny sprzątania wszystkiego, układania i segregowania, także dzisiejszy wieczór sobie spędzę tutaj. Dlatego już grzeję i klimą, i webastem. Wszystko, seniora wyprowadziłem, można iść do domu, zrobię sobie jakiś obiad, bo już jest chyba dwudziesta, a ja ani śniadania, ani obiadu, jedynie kawa. Po tym obiedzie do garażu to ja wróciłem tylko i wyłącznie po drukarkę. Nie chciało mi się już tam gdzieś kombinować, dlatego ją przyniosłem, rozłożyłem w miejscu, gdzie kiedyś stał mikroskop i stwierdziłem, że no skoro ostatnio zająłem się takim fizycznym montażem, gdzieś tam wszystkie foliki i tak dalej pościągałem, ekran przykręciłem, to pora to wszystko uruchomić. No na szczęście ja jestem człowiekiem początkującym, więc na szczęście dla mnie wszystko jest tam gdzieś po polsku i ten konfigurator był dosyć prosty. Wiadomo, że wiedzy jeszcze na temat druku trzy D nie mam praktycznie żadnej, więc jest to rzecz dosyć ważna dla kogoś, kto siedzi w druku, to pewnie się teraz śmieje, że ja drukarkę ustawiam pierwszy raz. Instrukcja na internecie też jest po polsku i to krok po kroku dosłownie napisana, także każdy, nawet przeci-, no, no, nawet głupi da radę, bo jest dosłownie nawet kolorkami porobione, także nie było z tym większego problemu. E, jedyne wkurzające jest to, nie wiem czemu hasła do Wi-Fi nie można po prostu wpisać na ekraniku, tylko trzeba było jakoś tam N F C kombinować e, z telefonem, potem jakieś self-testy, inne takie rzeczy, które drukarka robi praktycznie sama, no ona sprawdza, czy wszystko tam grzeje i tak dalej. Na szczęście w mojej niczego nie było uszkodzonego i wziąłem się za pierwszy druk. Teraz gdzieś tam widzicie w tle, jak ta drukarka się kalibruje, sprawdza sobie wszystkie funkcje, a ja się pierwszym drukiem nie pochwalę, bo trochę wybiegłem w przyszłość w tym kursie i po prostu puściłem jakiś zapisany na pendrive'ie wydruk. Okazało się, że mam w ogóle nie ten materiał, źle wszystko pokonfigurowałem, źle były ustawione temperatury i lepiej iść zgodnie z tą pierwszą instrukcją. Na sam koniec się okazało, że yy, drukarka na stole, który jest rozsuwany góra-dół, to nie jest dobry pomysł. Taki stół zawsze ma trochę luzu, a przez to, że ta drukarka wibruje, no bo tam te wszystkie rzeczy latają lewo, prawo, przód, tył dosyć szybko, to jest to denerwujące i za każdym razem muszę ten stół dać na sam dół, bo te mikro takie luzy powodują drganie i tak dalej.
piętnasta zero zero, albo już nawet po tej piętnastej. Dzisiaj jest dwudzieste, a dwudziestego trzeba porobić wszystkie zusy, inne pierdoły i ja siedziałem nad papierkami od samego rana, a pogoda jest piękna i chociaż ten wieczór mam zamiar jakoś sensownie wykorzystać. Dzisiaj zajęcia takie typowo organizacyjne gdzieś dookoła. O, plamy będę mógł wypalić, bo w sumie mam dużo tych butli, które prawdopodobnie zresztą w większości pójdą na złom. Ale przede wszystkim to chcę się zająć tymi boksami, które dostałem. One są uwalone, zresztą jak widać wszędzie, oklejone jakimiś tam listami przewozowymi, papierkami magazynowymi. Jest tak ciepło, ja to wezmę, jakiś resztkę szamponu, umyć ładnie, wypłukać, na słoneczku wyschnie, w sam raz pogoda na to. Na samym początku nożyk i wszystkie jakieś resztki naklejek, kartek. Zejdzie to w miarę szybko. Równiutką godzinę to wszystko czyściłem, trochę mi zeszło dłużej niż myślałem. Plan działania jest prosty i chyba zresztą dobrze widoczny. Wszystkie zakamarki spryskać, odczekać, a później druga tura, oczywiście w rękawiczkach, tylko teraz tak do kamery, nie? Wszystkie zabrudzenia ładnie pędzelkiem wyłażą z tych, no właściwie czego, rowków? No coś takiego. Przelecę, myślę, że z godziny też mi zejdzie, chociaż mam wrażenie, że to jest szybsze niż odklejanie naklejek. Wystarczy już tego sprzątania, jeszcze bym skończył w tym samym odcinku, co zacząłem, a tak to nie wypada. Nie, na poważnie to rozwaliły mi się te rękawiczki, a konkretniej to jedna z nich między palcami cała się poprzedziurawiała, także pójdą gdzieś tam już do kosza. Łapy mi zamokły i zrobiło się zimno, poza tym nie ma już słoneczka. Te butle mnie zmotywowały do czyszczenia kostki. Prawdopodobnie większość pójdzie na złom, a w niektórych tutaj jeszcze jest całkiem pokaźna ilość gazu. Nie pamiętam tylko w których. Trzeba będzie to... O! Ta na przykład jest prawie pełna. No i na złom nie oddam z gazem, bo bez sensu. To już lepiej sobie kostkę wyczyścić. W ramach ciekawostki, no to na przykład ta butla jest chyba taka najbardziej wydęta, najbardziej rozsadzona. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale no ona nawet nie stoi już stabilnie. Wydeło jej całą de- całe denko i się zrobiła okrągła. Ona już jest bez gazu jak coś.
Trzeba jakiś pistolet skompletować i może ja sobie wezmę taki z długą lancą, będzie mi wygodniej. Tutaj jest w ogóle gazbank dla ubogich, ale uwaga, tak nie wolno, to jest nielegalne i jak człowiek nie ma świadomości, to sobie kuku narobi i pół domu wybuchnie. Nie wolno takich rzeczy robić. E, co tu potrzebuję? Czy taką końcówkę? Czy może tą węższą? Zobaczę, którą będzie lepiej. Myślę, że dużo osób będzie miało problemy z kostką gdzieś, jakieś takie plamy. Tu jest starsza, jakaś już trochę zatarta. Patent jest na to bardzo prosty i właściwie to praktycznie darmowy, bo tych wszystkich chemii, cudów jest pełno i są takie nawet dedykowane do wyciągania tych plam, kosztujące tam po siedemdziesiąt złotych za buteleczkę. Wszystkie inne metody domowe przetestowałem i nie działały, aż w końcu przyszedł czas na palnik i po prostu wygrzanie. Bardzo ważne są okulary, bo w tej kostce są kamyczki, które potrafią strzelić i naprawdę z impetem parę razy mi gdzieś uderzyło. Od tego czasu noszę okulary, bo jakby uderzyło w oko, to nie wiem, co by się stało. Najpierw szczotka druciana i trochę przemyśl z tego brudu i powinno znikać jak za pomocą jakiejś czarodziejskiej różdżki. Przynajmniej tak to zawsze działało, a naprawdę wiele godzin tak już spędziłem, bo potrafiła być sytuacja, gdzie ciurkiem się lało od bramy do samego wyjazdu. Na przykład taki pasek dwa centymetry szeroki. Zdarzyły się takie sytuacje. Pierwsze grzanie jest najgorsze, bo ta kostka musi złapać temperaturę, ale zaraz zacznie złazić. Magiczne cięcie i pierwszej plamy już nie ma. I to dosłownie no za darmo. Ile kosztuje butla z gazem, gdzieś tam palnik, no to wiadomo, wędka i można ryb łowić do woli. Ustawię gdzieś kamerę i zrobię takiego timelapsa na te dwa duże przebarwienia, te plamy. Normalnie to idzie o wiele szybciej, ja tu mam resztki gazu i nawet tej plamy nie dokończyłem, bo się gaz skończył. Ale przynajmniej jak je oddam potem na złom, to bezpiecznie będę mógł spać, że tam nikt fuksem tego nie złapie i nie narobi sobie kłopotów, problemów i wybuchu. Dobra, poczyściłem ile mogłem, aż mi się ściemniło. Pakuję wszystko. Miałem plany takie, żeby dzisiaj posiedzieć w garażu, ale ten odcinek już trochę czasu ma. Ja do nocy nie będę siedział, bo rano wyjeżdżam. Popakuję wszystko i zaraz wam powiem, co nastąpi, bo o to też pytaliście. Nawet sobie w kozie napaliłem i Goblina oglądałem, ale widzę, że jakiś wygaszacz ekranu mi się włączył. Niestety Goblina nie dokończę oglądać, bo zadzwonił Felgoobijacz. Coś niemożliwego. Michała na kanale dawno nie było i ja też go tyle czasu nie widziałem. Jechał do mnie z sześć razy i nigdy nie dojechał. Dzisiaj zapytał o kebaba, także skorzystam z tej okazji, choćby małego, żeby chociaż chwilę móc pogadać. A tu jeszcze lodówa kolejna z Jolko. Ta już jest sprzedana, przyszła do mnie, dopiero leci do klienta. Nie zależało w ogóle na czasie, więc w poniedziałek ją na spokojnie wysyłam. Ale coś tu się rusza. Te pierwsze chyba dwie albo trzy lodówki musiałem kupić na siebie, żeby dopiero móc wysyłać bezpośrednio do Was wtedy z magazynu gdzieś tam głównego. Dobra, zamykam, nie gadam, Koza się dopali, nie będę musiał wygaszać. W sumie to tego kebaba nie będę nagrywał, wezmę sobie jakiegoś małego, bo spasłem się jak dzika świnia. Natomiast to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was na następny, ten jest na niedzielę, a ja w piątek jadę na targi i ten film będzie w środę, więc widzimy się w środę. Tak, prawdopodobnie będę miał nawet pół filmu opóźnienia albo i jeden, jak wszystkie mi plany wyjdą. To mi się podoba, bo będę troszkę spokojniejszy. Na razie.